Pokażę Wam dzisiaj takie nieduże stadko kurek. To są wszystko młode kurczaczki. Niewiele, powiem szczerze, mi zostało, bo dwa, cztery, sześć, osiem, dosłownie dziesięć sztuk. To są z takich tych późniejszych naszych lęgów. W zasadzie to jest koniec lipca, powiedzmy. Nawet może początek sierpnia, już dokładnie nie pamiętam. Wiem, że w sierpniu już inkubator wyłączyłem, ale jeszcze mogło właśnie to jakoś na początku, początku jeszcze się lęgnąć. Także tak jak powiedziałem, bardzo późny miot. Ale kurki, widzę, sobie radzą, chociaż widzę ta, ta sybrycia to taka, no nie wiem, może tak mi się wydaje, troszkę ma te skrzydełka zbyt opuszczone, ale widzę taka dosyć ruchliwa, nie wydaje mi się, że byłaby chora, chociaż, tak jak mówię, wygląda mniej, mniej wyraźnie jak te inne. No co tutaj mamy? Mamy białoczuba, jednego brązowego, tego, tego brązowego to już wcześniej było, pokaż ty się. Yy, bo jeszcze nigdy w życiu nie miałem brązowego, a to jeszcze w dodatku jest kurka, także mnie to bardzo cieszy, bo kogutki wiadomo, że wszędzie ich pełno. Tutaj pokażę Wam, to jest, o, bojowiec. Pokaż ty się, bo się skryłeś za kurkę właśnie. To jest kogutek. Bardzo śmiesznie taki nakrapiany. Taki malutki, taki chudziutki, taki. O. Pokaż tutaj się nam. Oj, ucieka. Taki śmieszny, na długich nóżkach. Taki chudzielec, ale powiem szczerze, jak się weźmie go do ręki, to taki umięśniony, czuć takie mięs mięsko, że ma, nie? Jest taka nędza. Tu pokażę Wam kurkę właśnie do niego. Czarna kurka. To mi się też bardzo podoba, z taką złotą, złotą szyjką. Też na takich długich, długich nogach, jak widzicie. Ładna jest. No ona na pewno starsza jest od tego kogutka, no bo już niemalże dwa razy większa. No i sebrytki. I sebrytki. Tutaj mamy yy, dwie złote. Raz, dwa złote. Właśnie to. Jedna się czai wskoczyć na górę. To jest jedna właśnie z nich. Tu jest jeszcze jedna kurka. Tu jest taka kurka ala cytrynowa, bym powiedział. Pokaż ty się mi. Oj. Silka ją zasłania. Taka właśnie cytrynka, bo widzę, że yy, niewiele tego... Tak, cytrynka, typowa cytrynka. No i silki. Silki są raz, dwie silki. No nie mam pojęcia, co to teraz będzie, czy to kogutek, czy kurka.
Już też takie widzę. Myślę, że odchowane. No boję się użyć tego słowa, bo to jest wszystko przed nimi. Nie? Zwłaszcza teraz mają być już te coraz zimniejsze dni. Po niedzieli ma się robić jednak zimno, a one są małe. Fakt, że trzymamy je tu w takim jakby budynku. <clears throat> Nie są w tak bezpośrednio w kurniku na dworzu. Oczywiście nam są przykrywane dodatkowo takim dużym worem płótnem takim, więc no nie mają na pewno zimno w nocy, natomiast no tak jak mówię, to są jednak małe kurki. Szkoda byłoby mi ich, bo tym bardziej, że tu są, akurat tak wychodzi, że sebrytki mam cztery. O, jedną właśnie wam pokażę, taką bezłuskową wręcz, spójrzcie. Tylko bo to zasłania, zaraz ja postaram się ją tu wydobyć na wierzch. Pokaż się, kurko. Widzicie, on w ogóle łusek nie ma, tak jak to mają sebrytki, zresztą tu widać obok. Jakie łuski, ta natomiast ma tych łusek jakieś tam śladowe ilości, takie zaznaczone. Ale już miałem taką jedną kurkę, kiedyś, kiedyś mi się taka właśnie wylęgła. I kto wie, czy to właśnie nie jest córka od niej, bo mam ją wśród swoich sebrytek w stadzie. Takiej wiadomo się nie sprzeda. No a szkoda, żeby tam ją likwidować, więc niech sobie żyje. Także tak to wygląda. Mam dziesięć sztuk, jak wspomniałem. I te dziesięć chciałbym jednak zachować sobie do wiosny. Byłbym zadowolony, bo mówię raz, dwa, trzy. Tu są same kurki. Mam pięć dosłownie kurek sebrytek, co jest bardzo ważne. Nie ma ani jednego kogutka. A w swoim stadzie, tamtym podstawowym, mam trzy koguty i osiem kurek. No siedem już chyba teraz tam jest. siedem już kurek i trzy koguty, więc jakbym tu pięć sobie jeszcze dorzucił, to miałbym naprawdę bardzo ładne stado na wiosnę. Także zaraz trzeba będzie przynieść im wody, bo dopiero żeśmy je wynieśli. Bo dzisiaj tak troszeczkę cieplej, cieplej, troszeczkę widać słoneczko. Och, jak sobie podfruwają śmiesznie. Więc niech sobie trochę pogrzebią. Tu w ziemi. Poskubią, zaraz się przyniesie ziela im. Jeszcze się znajdzie trochę trawy zielonej. Także na pewno im to troszeczkę doda witaminek.